Cześć, z tej strony Kiwi z kanału WEO, a dzisiaj jest ze mną
Oliwia!
Dzisiaj kolejny odcinek z Ognia i Wody. Zostały nam poziomy 27 i 34.
Ale inny temat, czyli są już wakacje!
Właśnie, nagrywamy w to. Nagrywamy to w... Nawet jeszcze nie ma wakacji. Jest ten dzień, w którym odbieraliśmy świadectwa.
Tak.
No. Zostawcie łapkę w górę, żeby te wakacje, które jeszcze tak jakby się nie zaczęły,
Było jak najlepsze.
I każda łapka w górę to każdy procent szans, że przejdziemy ten poziom. Bez przedłużania zacznijmy już ten odcinek. Myszka mi przeszkadza.
Tak. O.
A to jest to. Ha.
A, to ja pójdę se może. Ale słuchaj, to jak my to mamy zrobić?
Dla wytłumaczenia Oliwia jest Nurbanu.
To... Tak, czyli...
Ja jestem Edward.
Ja jestem Nurbanu. Hej, skaczę, skaczę, skaczę w miejscu.
Oj.
Czekaj, bo ja zbieram diamenty, wiesz?
Hop.
Jak będę miała wszystkie diamenty, to ja mogę iść, wiesz? Bo zależy... O kurczę.
Czyli to nie jest na czas. Oli.
Tak?
Leci.
A, dobrze, dobrze.
Leci kotlecik.
O.
Szkoda, że tego diamenta wtedy nie wywieje. Nie? Nie zgiń!
Trochę szkoda. Nie ginę. Ja nie.
Mówię do siebie.
Wikuś, wiesz, że tutaj to jak stoi, to ja teraz wskoczę tu, okej?
No, Oli. Mhm.
Sorry, do portalu. I ty będziesz mi musiała potem wiatraczek, tak? Żebym wyszła. Proszę. I teraz wiatrak. I super.
I gotowa. Tylko jeszcze tutaj twoje diamenty są.
No i jeden czy tam dwa.
Dwa.
No trudno, no się pójdzie, nie?
Widać, że zostawiliście łapki w górę.
Tak.
Przyjdziemy to. Szybko!
Już, no już.
Challenge nie zgiń.
Tak. No challenge nie zgin, no nie ginę, wiesz?
Challenge w tym odcinku. W tym odcinku. Żeby w ogóle nie ginąć, skończymy? Skończymy przed 2 minutami i zielony diamencik. Czyli ostatni poziom nam został. Ostatni. Ostatni.
Czy my go przejdziemy?
Pomocy! Pomocy!
Już idę, idę, idę.
Czekaj. Wyważę to.
O, widzisz? Hop!
I się... Patrz, jestem...
A to jest ten poziom.
Ja jestem duchem, patrz. Jam jest... Czekaj.
Jam jest duch pospolity. Ha! Dobra, rozumiem, o co tu chodzi. Bez zabawy. Ui! Przejdź tam na drugą stronę.
Przechodzę, przychodź.
Włącz to. Wyłaź. Możesz już. Czekaj, teraz to tam i coś nam to odblokuje.
Dobra, to tak, to może...
Teraz czekaj, czy to będzie czy to się podniesie.
Słuchaj, bo nie możemy wyłączać portalu i schodzić na dół obie.
Wiem.
Nie? Tylko że musimy w razie wypadku takiego jakby ten... Nie mogę wyjść, hello!
A możesz w tamtą stronę?
Jak w tamtą? W tą?
No.
W sumie no mogę, no ale tuż to mnie nie chcą wpuścić.
Czekaj. Jeżeli mamy to tam. Czekaj, ja zeskoczę.
No okej.
Zostań tu. Hop.
Głupkiem jestem, ja portalem mogłam. Tylko wracaj portalem. No i super, zostaliśmy właśnie uwięzione.
Uj. Wracaj tam. Wracaj tam. Dobra.
Ja wracam, ale ty nie wracasz, bo ja się muszę wspiąć. Jak ja przepraszam, jak my mamy wrócić do góry?
Wtedy to nie było włączone, ja tędy.
No. No właśnie. A teraz to jak to zrobić? Jak wyłączyć, jak ja nie mogę pójść do góry?
Dobra, retry.
No retro, no.
Ale na razie tutaj zobaczmy sobie, co mamy zrobić. Ty tutaj mnie uwalniasz, ja idę tędy, to ty idziesz tam. Musimy odblokować te dwa, czyli nasz cel to jest to i to. Jeżeli odblokujemy to i to, to jest potem to, to i to. Rozumiesz?
Nie.
No właśnie. Trzeba się było uczyć. <laughs> Koniec roku szkolnego.
Ja nic nie robię. Widzisz?
Muszę to wyważyć. Dzięki.
To ty przejdź, okej? A jak ja mam się dostać na górę? A, okej, przejść mam też. Proszę. No przejdź, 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 przejdź. Ty idź.
Właśnie, dobra, no.
Ty idź.
Idź tam zaraz po diamencika.
Okej, no
No i tam po diamenta.
no idę, idę, tak.
Wyłącz mi tą.
Ale...
No wyłącz!
No dobra.
Nie rozumiem! Kompletnie!
Czekaj, bo...
Jakby można było wejść tamtędy, tamtą zieloną...
Czekaj, bo ja muszę włączyć portal. Co jest potem? Czekaj, bo ty musisz się tu wrócić.
Nie! Zostaję tu.
Ale musisz się wrócić.
Czemu muszę?
Patrz, a jak niby to ma odsunąć, żeby to? No jak? No właśnie, no jak?
Dobra, jest tutaj sposób, żeby wrócić.
Tak, no chyba nie ma sposobu.
No jest! Wyłącz. Dobra, włącz.
Dobra.
Dobra, no włącz.
A, portal, tak?
No.
Włączam. Czekaj, nie, musisz przejść na drugą stronę.
No i wyłącz. Do siebie mam otworzone.
Okej. Tylko że nie ma ich też do mnie.
Teraz jeszcze ty, czyli tą drugą musimy. Czyli to ten, to coś, ten kamień taki prześwitywujący, no weź mnie wyłącz.
Tak. No, ale...
Weź mnie wpuść. No, wpuść.
A, i teraz muszę tu ten, tak. Żebyś ty mogła wyłączyć. A, i trzeba tam wtargać... Nie.
Tak!
Tak? A tak, faktycznie.
Otwórz, otwórz, otwórz. Nie, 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 jeszcze nie, jeszcze nie. Jeszcze nie! Włącz.
Ale ty też możesz tu przeskoczyć.
Stój tu.
Chociaż sobie wejdziesz, okej.
No ej!
No, wchodź.
No nie mogę!
Jak nie możesz, jak możesz.
Nie o to chodzi, Oli.
I co? I to wtedy twoje się otwiera, więc to musi być zamknięte, no.
Nie, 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 czekaj.
A, to... Słuchaj, chyba to musisz zrobić na ryzyku. Przejść. Przejść, nie? I tak szybko mega to strącić.
Ale czekaj w ogóle. To!
No jak to ma się osiągnąć?
Jak to otworzyć? Jeżeli to ma być... Ja głupia. Chyba.
No głupia jesteś, no po prostu ja ci coś tłumaczę.
Tak, tak, tak. Dobra, już kapuję.
Jakie retry.
Kapuję.
Dobra, to jak ty kapujesz, a ja nic nie... <laughs> Widziałeś to było?
Proszę mnie to wyważyć.
Ja mam challenge bieganego.
Uff, dobra.
Sorry, ja mam challenge bieganego, wiesz?
Czekaj. Ta, dobrze, dobrze, dobrze. No, wyłącz, Oli.
Już wyłączam, bo mam challenge biegaczy.
Dobra, nie, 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 ja tego... Nie wiem, czekaj. Jak to było, jak to było, jak to było? Dobra, już pamiętam.
A, portal muszę włączyć.
Gdzieś ty, kurde, Oli, no, włącz mi to! O nie, przepchnij mi tam to coś, przepchnij mi tam to coś.
To.
Tak, tak, tak. No i włącz.
O, no.
Rozumiem chyba.
No ja też. Musisz szybko to przepchnąć!
Kurde.
No i zepsute. Bo jak to masz wtargać do góry? Chociaż nie musisz to... A jak byś miała to w sumie? Bo myślałam, że może chodzi o to, że tym byś musiała. Że tym, że tą jaśniejszą stroną, no ale jak byś to miała do góry tam?
Ja nie mogę, to miała tędy zostać chyba tutaj i to wtedy tutaj, bo jakbyś to wyłączyła, to by wtedy tutaj poleciał ten promień, to tutaj.
Jakbym faktycznie.
Sorry za to przyćmienie.
Sorry, to ja namieszam. Ja namieszam. Wiesz, że nie...
Wyważ to, wyważ.
A sorry, dobra, to ja nacisnę ten. Okej?
Dobra.
Ja idę po swoje, okej? Tak?
No, tak.
Mogę, ty musisz tu zostać, nie możesz wyskoczyć.
Zbierz od razu wszystkie tam diamenciki, które są.
No dobra, no to zbiorę, tak? W sumie czemu by nie, ale kiki.
A, dobra, teraz jest prosto.
Teraz portal.
Wyłącz tamto coś.
Wyłącz portal.
No nie, tamto coś.
A też tam to coś.
Dobra, zapraszam do środka. Oli! Do mnie tu. Teraz muszę...
No ale jeszcze nie idź, bo ja muszę jakby przejść tą... Nie. To jak ja mam przejść do góry?
Nieważne, Oli, możesz mi tamto coś otworzyć już.
Co tam to coś?
No tamtą czerwoną dźwignię.
No w sumie tak.
Ale tu masz jeszcze jednego diamencika.
No właśnie wiem, bo próbuję się po niego dostać, tylko oczywiście od ciebie nie mogę. Odrobiny wyrozumiałości, bo nie mogę się nawet dostać na górę.
Możesz się dostać na górę.
No to jak? Jak ty mi...
Po prostu przy tym czarnym portalem wyłączysz to, a potem tutaj sobie zlecisz.
No to jak ty mi... Nie ten. Proszę bardzo.
No zbierz tam tego diamenta!
A sorry, sorry, zapomniałam. Jeszcze czekaj, czekaj.
Czy ty musisz wpadać?
Sorry, ale chciałam po tamtego. Oj, dobra.
Ech, dobra.
To tylko dokończymy ten poziom, okej?
Trzymaj to tutaj mi!
Tobie.
No.
A po co niby tobie?
Ty nie umiesz.
Co? No jak nie umiem? Jak nie umiem? Co? No właśnie.
<laughs>
Teraz musimy... No łej, i teraz ty mi zabierzesz mojego diamanta. To było niemiłe.
Kurde, nie mogę już tam.
No właśnie, no. Trzeba było wcześniej.
Nie.
No ty masz na samym dole.
Wiem, ale Oli chce po tamtego diamenta, bo nam to nie zaliczy. Świetnie, bo już nie możemy się tam dostać.
Może... No słuchaj, a chcesz... Nie chcesz robić tego drugi raz?
Oli, będzie trzeba. To nie jest na czas, to jest po prostu na diamenty. Widzisz?
No? Bo to nie jest na diamenty takie.
Współpracę. No.
Okej, ukończyliśmy to. Ja sobie tam gram w Sims.
Dziękujemy Wam za oglądanie dzisiejszego odcinka. Dobiegł końca, dobiegła nasza przygoda końca z ogniem i wodą. Chyba to była trójka.
Może nie. Nie, to czwórka akurat.
No to z czwórką.
Ale potem trójka, dwójka i ewentualnie jedynka. Ale jedynka...
Piątkę już mamy zrobioną, to już mamy zrobione, to chyba też już mamy zrobione, więc...
Tak. Nie wiem, no.
Dziękujemy Wam za
Co? No co? No wiesz, wiecie, że jest koniec roku szkolnego, jest fajnie.
miłych wakacji.
Tak. I życzę, żeby wam tam te burze minęły.
Ciekawostka teraz na temat wakacji. Nie będziemy odpoczywać tylko 2 miesiące. Jeszcze tydzień dłużej, bo dopiero wakacje się zaczynają w lipcu.
No może i tak. A więc do zobaczenia i cześć!